Taka woda, taka rzeczka.
Dobra. 100 kratek.
Widzę! Widzę!
On ma sypę.
Ja mam! Robię miecza.
O Boże, knok! No knoknij!
User left your channel. User joined your channel. User left your channel.
Może ktoś knoknie, kurwa, nie się pytać, kto chce.
Dobra. Ale aura jebana, kurwa! Patrz!
Nie, nie ma aury.
Ile macie jakoś kratek pod fanem?
A ma.
Ma aury, patrz, kurwa, nie mogę do niego podejść.
Łeb mu się kręci jak.
Patrz, kurwa!
User left your channel.
Patrz!
Syna.
Koksa trzyma w łapie.
Śmieciu rudy psie, kurwa. Jak na życie.
Ile kratek? Korduj Summer, proszę.
Koksem zjadł. Koksem klepie. Nowoczesny.
Ej, wy już poszliście na tą rage, czy
Ej, od brzegu, bo od brzegu.
Nie, mamy klepę z jakimiś gównami z aurą.
Mogliście go od brzegu.
Korduj, Adi.
No pod fanem biegnie.
Dobra, ja mam 100 kratek. Dawajcie go tak jakoś pod fanę.
Bierzcie go do tej wody, z knoka.
No co za gówno, a pustynia czy co?
Dawajcie.
Ej, jakiś free kill kopie pod naszym baconem, ogarniacie? Na niego kampy teraz.
Knok, knok.
Brandlo?
Knok. No knok!
Nie, Polak 6-4.
Mogę, nie dosięgam. Zatrzymaj się.
Zabijesz go?
User joined your channel.
Nie, logicznie.
LOL! Widzieliście ten obrót?
Spamcie na help, ząbek.
Nice, nice. Dawajcie.
Spamuj, jak on ma nick? Karolek czy jak on ma?
Karol N 1997.
N.
Weź ten.
To weź. O LOL!
Karol N. 1997.
Summer, biegnij. Nokuj.
Ja was z łuku panczuję.
A, ej, podajcie kordy, to ja przybiegnę.
Ale mnie
ja.
User left your
zajebał, widziałeś?
Panczuj.
channel. User disconnected from your channel.
Gabriel, kordy.
1650 na 1520.
User in your channel timed out.
Dobra, knokowuję go.
Ej, co ja kurwa Łuk przypadkowo, ja pierdolę, jakie ze mnie ułom.
Nice. A nie nice. Do wody. Dobrze, Gabryś.
Ja muszę jeść złote. Ma.
Dawaj, 3, 4.
O, chyba ostatniego już.
Chyba ostatni.
Nice. Dawaj pedał.
To ten free kill, co biegł przed chwilą.
Dawaj Red Mouse'a.
Tak,
User left your channel.
Kolejny koks.
Refy.
Patrz, z łapki mnie napierdala. Jebany, kurwa.
No knokujcie.
Naucz mnie tego.
Typem.
Pomóż!
Boże, Gabryś.
Ja nie mam
Kurwa! Ja do niego podejść nie mogę.
No nie, ja też nie mogę.
Tato, przez ciebie zjadłem koksa, odkopujesz.
Hełm. Zaraz
Chodźcie pod.
Tato, odkopujesz mi
będą buty.
Sorry za wodę.
koksa. Odkopujesz mi koksa, tato.
Niech się nie odkopuje.
Adi, stań, stań, knoknę cię.
Patrz, jaki pedał.
Zajebisty knok. Gabryś łukiem. Proszę cię.
Ej! No, chodźcie nam pomóżcie.